Mecenas Mariusz Śniarowski z kancelarią The PERECMAN Firm reprezentują sprawy Polaków od 40 lat, od wypadków samochodowych po urazy na placach budowy. Zadzwoń teraz 1-888-WYPADKI. Pamiętaj, opłata tylko w przypadku wygranej. Uzyskaj sprawiedliwość już dziś. Firma Strzepek Group Realty od ponad 25 lat zajmuje się kupnem, sprzedażą, wyceną i wynajmem nieruchomości w New Jersey, Nowym Jorku i na Florydzie. Więcej informacji www.myjerseyhome.com lub dzwoń 201 843 2000. Odkryj łatwość wysyłki z Dompakiem. Dzięki ponad 30-letniemu doświadczeniu w transporcie jesteśmy Twoim pewnym i bezpiecznym wyborem. Niezależnie od tego, czy chodzi o samochody, motocykle czy usługi przeprowadzkowe do Polski, służymy Ci wsparciem. Świętując Dzień Pułaskiego, pamiętaj o Dompaku. Jesteśmy szybcy, solidni i celebrujemy polskość. Myśląc o przesyłkach do Polski, pomyśl o Dompaku.
Kalendarz Polonii w Rampa TV, czyli skrót najważniejszych wydarzeń dotyczących Polonii w metropolii nowojorskiej. Teresa Mysliwiec, zapraszam. A dzisiaj w programie doroczna gala NYPD Pulaski Association z wręczonymi odznaczeniami, bal stulecia Fundacji Kościuszkowskiej, msza święta w Katedrze Świętego Patryka na Manhattanie ku czci świętego Jana Pawła II. Uroczystości upamiętniające 15-lecie katastrofy smoleńskiej oraz 85-lecie ludobójstwa katyńskiego w amerykańskiej Częstochowie. Warsztaty metodyczne zorganizowane przez Centralę Polskich Szkół Dokształcających w Ameryce. A na koniec zapowiedź nadchodzących polonijnych wydarzeń. Zapraszam. W piątek, 25 kwietnia, miejsce miała uroczysta gala Stowarzyszenia Polskich Policjantów w NYPD. Gościem honorowym był szef New York City Police Benevolent Association Patrick Henry, który otrzymał NYPD Pulaski Association Man of the Year Award. Tego wieczoru NYPD Pulaski wyróżniło również Michael Buczek, Pulaski Association Medal for Valor, kapitan Amadeo Oktrowa, pośmiertnie oficer policji Emilia Renhak, NYPD Polonia of the Year Award, pośmiertnie były prezes NYPD Pulaski Association Peter Bartoszek, NYPD Pulaski President Award, Robert Tarnawski, prezes Pulaski Association of Business and Professional Men, NYPD Pulaski Association Business Leader Award, Monika Adamski, redaktor naczelna Rampa TV and Radio Rampa, NYPD Pulaski Association Community Service Award. W gali wzięło udział około 500 osób, wśród nich członkowie NYPD, ich rodziny i przyjaciele. Relacja wideo wkrótce w Rampa TV.
26 kwietnia w hotelu Plaza na Manhattanie odbył się wielki bal Fundacji Kościuszkowskiej nazwany Balem Stulecia. Wydarzenie to upamiętniało 100 lat istnienia fundacji, wspierania przez nią edukacji, kultury i społeczności polsko-amerykańskiej. Alek Storożyński, przewodniczący Rady Powierniczej, wygłosił przemówienie, w którym opisał fundację jako przychodzącą na ratunek Polakom w Ameryce, pomagając im w realizacji marzeń o edukacji i karierze jak żadna inna organizacja. Na balu wręczono również medale uznania Fundacji Kościuszkowskiej wybitnym długoletnim powiernikom fundacji. Bal stulecia Fundacji Kościuszkowskiej był prawdziwym hołdem dla stulecia wspierania edukacji, promowania polskiej kultury i budowania mostów porozumienia między Polską a Stanami Zjednoczonymi. 27 kwietnia w Katedrze Świętego Patryka na Manhattanie odbyła się msza święta ku czci świętego Jana Pawła II. Msza co roku współorganizowana jest przez Konsulat Generalny RP w Nowym Jorku. W tym roku ze względu na przypadającą 20. rocznicę śmierci i 105. rocznicę urodzin świętego Jana Pawła II miała ona szczególny wymiar. Mszy przewodniczył biskup Brooklynu ksiądz Witold Mroziewski. 27 kwietnia w Narodowym Sanktuarium Matki Bożej Częstochowskiej w Doylestown odbyły się uroczystości upamiętniające 15-lecie katastrofy rządowego samolotu nad Smoleńskiem oraz 85-lecie ludobójstwa katyńskiego. Tragedia smoleńska, w której zginął prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Lech Kaczyński wraz z małżonką oraz 94 wybitnymi przedstawicielami polskich elit państwowych, pozostaje jednym z najtragiczniejszych wydarzeń we współczesnej historii Polski. W wydarzeniu wzięli udział goście z Polski, Stanów Zjednoczonych oraz Kanady. Uroczystość zorganizowana została przez Społeczny Komitet Obchodów Rocznicy Katastrofy Smoleńskiej i Ludobójstwa Katyńskiego. 27 kwietnia w Konsulacie Generalnym RP w Nowym Jorku odbyła się konferencja metodyczna Wyzwania i możliwości dla nauczycieli języka polskiego jako drugiego. Sztuczna inteligencja i przyszłość języka. Organizowana przez Instytut Rozwoju Języka Polskiego imienia świętego Maksymiliana Marii Kolbego wraz z Centralą Polskich Szkół Dokształcających, przy której funkcjonuje Centrum Doskonalenia Nauczycieli. Spotkanie prowadziły Maria Marchwiński i Aneta Matyszczyk, a całość nadzorowała prezes Centrali Polskich Szkół Dokształcających Dorota Andraka. Wydarzenie uroczyście otworzyła dyrektor IRJP dr Urszula Starakiewicz-Krawczyk. Tematem głównym warsztatów było umiejętne wykorzystanie sztucznej inteligencji jako przydatnego narzędzia w nauczaniu języka polskiego w USA.
Do udziału w konferencji zostali zaproszeni prelegenci z Polski: profesor doktor habilitowany Przemysław Gębal, Beata Katarzyna Jędryka PhD, Przemysław Tomczyk PhD oraz magister Łukasz Gierek. Relacja wideo wkrótce w Rampa TV. Gościem Radio Rampa był mecenas Mariusz Śniarowski z kancelarii prawniczej The Perecman Firm. Mariusz Śniarowski jest adwokatem specjalizującym się w prawie wypadkowym, który z kancelarią The Perecman Firm pracuje już ponad 20 lat. Sama kancelaria The Perecman Firm i jej założyciel David Perecman znani są w środowisku polonijnym. Kancelaria reprezentuje sprawy Polonii już od 40 lat. Dorobek kancelarii mówi sam za siebie. W ciągu tych lat prawnicy The Perecman Firm uzyskali dla swoich klientów już prawie $1 miliard w odszkodowaniach. Ostatnia imponująca sprawa przyniosła klientom kancelarii 30 milionów dolarów odszkodowania. Kancelaria The Perecman Firm zaplanowała niesamowite rozdanie nagród na finał FIFA Club World Cup na stadionie MetLife 13 lipca 2025 roku. Do wygrania są 4 bilety. Jak można je zdobyć? Szczegóły w wywiadzie. Zapraszamy do wysłuchania wywiadu na www.radiorampa.com. Radio Rampa poleca następujące wydarzenia. Przypominamy o rejestracji do spisu wyborców do wyborów prezydenckich w Polsce. Polonia w USA głosuje 17 maja. Aby głosować, należy mieć ważny polski paszport. W sobotę 10 maja osoby, którym paszporty wygasły lub wygasną przed majowymi wyborami prezydenckimi w Polsce, będą mogły aplikować o paszporty tymczasowe w Konsulacie Generalnym RP w Nowym Jorku. Terminy wizyt zostały udostępnione na portalu ekonsulat.gov.pl. Konsulat przypomina, że każda osoba chcąca oddać głos w wyborach prezydenckich za granicą powinna do dnia 13 maja 2025 roku zapisać się do spisu wyborców wybranej przez siebie komisji poprzez serwis e-wybory, mailowo lub osobiście. Rozpoczynają się próby chóru do koncertu niezakazanych piosenek. Próby będą odbywać się w środę o godzinie 7 PM w Wallington w stanie New Jersey. Do chóru zaproszone są zarówno dzieci, jak i osoby dorosłe. Więcej informacji znajdą Państwo na plakacie. 3 maja o godzinie 10 AM odbędzie się 11. edycja biegu Polonia 5K Run. W tym roku bieg odbędzie się na półwyspie Saddlebrook w New Jersey, a bieg wystartuje z parkingu C. Polish American Sport Association zaprasza wszystkich miłośników tak biegów ulicznych, jak i sportowego spacerowania na start. Wyjątkowo w tym roku bieg odbędzie się bez konieczności rejestracji i opłat startowych. Na zwycięzców czekają medale, a na uczestników okolicznościowe upominki. Po biegu odbędzie się grupowe spotkanie wszystkich obecnych i wspólny lunch na sportowo.
4 maja o godzinie 1 PM na Greenpoincie przy oddziale Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej przy McGuinness Boulevard świętowany będzie Dzień Flagi. 13 maja o godzinie 6 PM w Instytucie Piłsudskiego odbędzie się wykład doktora habilitowanego Roberta Kuśnierza pod tytułem Druga Rzeczypospolita wobec Polaków w Związku Sowieckim w okresie międzywojennym. Wykład będzie poświęcony sytuacji polskiej mniejszości w Związku Sowieckim w latach 1935-1938, okresie intensywnych represji, których kulminacją była Operacja Polska NKWD. Na podstawie materiałów polskiego MSZ i wywiadu wojskowego zostanie przedstawiony obraz sytuacji Polaków na terenie ZSRR, widziany oczami przedstawicieli II RP. Omówione zostaną działania polskich placówek dyplomatycznych i ich wsparcia z wywiadem, stosunek polskiego rządu do rodaków ZSRR oraz to, jak Polacy postrzegali reakcję władz w Warszawie na ich prześladowania i deportacje. Robert Kuśnierz jest profesorem w Instytucie Historii Uniwersytetu Pomorskiego w Słupsku. Specjalizuje się w historii Związku Sowieckiego w okresie międzywojennym oraz dziejach dyplomacji i wywiadu wojskowego II Rzeczypospolitej na kierunku wschodnim. 19 maja odbędzie się kolejne spotkanie z cyklu Beyond Polish American Women's Club. Tym razem gościem spotkania będzie Urszula Musik, Polka z Nowego Jorku, która zamieniła pasję w siłę napędową do pokonywania granic, dosłownie i w przenośni. Ukończyła już 31 maratonów na całym świecie, w tym prestiżowe biegi w Bostonie, Londynie, Tokio i Nowym Jorku. Obecnie realizuje ambitny cel. Jako pierwsza Polka pragnie przebiec wszystkie 6 maratonów z cyklu World Marathon Majors w ciągu jednego roku, a zwieńczeniem tej niezwykłej drogi ma być ekstremalny Ice Marathon na Antarktydzie. Jej historia to opowieść o determinacji, odwadze i sile kobiety, która łączy zawód pielęgniarki, miłość do sportu i potrzebę inspirowania innych. Urszula jest żywym dowodem na to, że nie siła mięśni, lecz siła ducha, wytrwałość prowadzą do spełnienia marzeń. Pokazuje, że mimo codziennych obowiązków pracy i wyzwań życia można znaleźć przestrzeń na realizację pasji i przekraczanie własnych granic. Jej droga od pierwszego biegu w przypadkowych trampkach do przygotowania do maratonu na Antarktydzie uczy, że determinacja, odporność psychiczna i wiara w siebie budują prawdziwą siłę. Jak pokonać własne ograniczenia psychiczne, jak nie poddać się, gdy brakuje sił i motywacji, jak budować w sobie dyscyplinę. O tym wszystkim porozmawiamy podczas najbliższego spotkania Beyond Polish American Women's Club. Aby brać udział w spotkaniach Polish American Women's Club, wymagana jest subskrypcja. 22 maja w New Britain w stanie Connecticut Polsko-Słowiańska Federalna Unia Kredytowa zaprasza do udziału w spotkaniu z Michałem Duchem, przedstawicielem finansowym LPL Financial, który pokaże, jak osiągnąć dodatkowe korzyści finansowe dzięki efektywnemu zarządzaniu swoimi finansami.
Podczas spotkania zostaną omówione strategie zarządzania majątkiem, nowości w ofercie inwestycyjnej, indywidualne podejście do inwestycji. Odkryj, jakie nowe rozwiązania przygotowaliśmy, aby lepiej służyć Twoim potrzebom. 8 czerwca w East Brunswick w stanie New Jersey odbędzie się 49. Festiwal Dziedzictwa Polskiego. Więcej szczegółów podamy Państwu wkrótce, ale już dzisiaj zachęcamy do tego, aby zarezerwować tę datę. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Teresa Mysliwiec. Do usłyszenia.